Z nami Bartosz Rybiński, MVP spotkania pomiędzy drużynami Urzędu Pracy a Wdą Kemirą. Wynik 8-4, awansujecie z baraży, waszym rywalem teraz w ćwierćfinale drużyna z Bydgoszczy, czyli Trader Hawk. No i myślę, że też nie jesteście na straconej pozycji.
No zdecydowanie, na pewno po dzisiejszym ćwierćfinale pewnie poczujemy się, znaczy po barażu do ćwierćfinału poczujemy się pewnie. Mecz dzisiaj zostawiliśmy trochę siły na boisku, w okrojonym składzie dosyć, jak wszyscy wiedzą, zaczęły się okres przygotowawczy w różnych drużynach, sparingi i tak dalej, ale zakładaliśmy sobie, żeby jak najmniejszym kosztem sił wygrać, żeby przejść do tego jutrzejszego ćwierćfinału z drużyną Trader Hawk, która zdecydowanie na pewno podwyższy nam poprzeczkę w tym ćwierćfinale i będzie dużo trudniej.
W tym meczu tutaj był moment taki, gdzie prowadzicie 5-2, później drużyna Wdy dochodzi was na wynik 5-4, no i w tym momencie myślę, że młodzi chłopacy z Wdy uwierzyli, że są w stanie was ograć.
No na pewno zdobyli dwie szybkie bramki, poczuli wiatr w żaglach i myśleli, że jeszcze są szanse, żeby jakoś dogonić nas. Nasze rozkojarzenie, rozluźnienie już wysokim prowadzeniem wdarło się w szyki i tak to wyglądało. Dwie proste straty, błędy w obronie i dwie bramki, zrobiło się gorąco, lecz na całe szczęście udało nam się uspokoić grę i w konsekwencji tego zdobyć kolejne bramki i wygrać mecz zasłużenie.
Dzisiaj wygrywacie mimo braku kilku zawodników, takich jak Tomek Betka, nie ma również Krzysztofa Kochańskiego w waszej drużynie. Macie duży potencjał, na pewno tutaj, gdyby ci zawodnicy wystąpili, wynik mógłby być jeszcze bardziej okazalszy.
No zdecydowanie, myślę, że ci zawodnicy, którzy dzisiaj zagrali, poradzili sobie równie dobrze. Fakt faktem, liczba zawodników trochę pozostawia do życzenia, lecz tak jak mówiłem, praca, jakieś drobne urazy, sparingi, no niestety nie dało rady większą ilością ludzi przyjść na ten mecz.
Także dziękuję za rozmowę i życzę powodzenia w meczu ćwierćfinałowym.
Dziękuję. Dziękuję.